Aloha. Dwie sprawy, które wyjątkowo dobrze komponują się z supem. Dzisiaj powiem o kulturze, czy trendzie JOMO i o moich doświadczeniach z utrzymaniem higieny na wodzie. <laughs> Chodzi oczywiście o higienę cyfrową. Minęły 3 sekundy. Wszyscy ci, którzy lampią się na ekran powyżej 8 godzin dziennie, wyszli z tego filmu, więc możemy zaczynać. Nie wiem, jak to dla Was brzmi, ale to pojęcie higieny cyfrowej istnieje od lat i warto mu się przyjrzeć w kontekście kontaktu z naturą. Bardzo jestem ciekaw Waszych opinii, dlatego będę chętnie czytał i odpowiadał na Wasze komentarze. Tak więc bycie offline podczas pływania na supie to jest prawdziwe zaproszenie do zanurzenia się w chwili obecnej, w tu i teraz. Odcięcie się od telefonu, internetu pozwala dużo lepiej połączyć się z naturą i z samym sobą. Bez powiadomień, bez ekranów, łatwiej jest usłyszeć szum wody, ptaki, dźwięk własnego oddechu, takie rzeczy, które na co dzień kompletnie nam w cyfrowym zgiełku umykają. Cisza i rytm wiosłowania działają kojąco na umysł. SUP bez rozpraszaczy dla mnie jest formą medytacji w ruchu, idealną rzeczą na wyciszenie i na regenerację psychiczną. Brak dostępu do sieci zachęca do prawdziwego odpoczynku, bez kompulsywnego sprawdzania wiadomości czy mediów społecznościowych co 20 sekund. Dodatkowo zanurzenie się na powiedzmy 5 godzin w świecie bez cyfrowego hałasu jest bardzo kojące. Najwyżej nie dowiem się, jak decyzja prezydenta Trumpa o cłach na kurczaki wpłynie na cenę brukselki w Indochinach. No i co? Offline na wodzie to również większe bezpieczeństwo. Wzrok jest skupiony na otoczeniu, pozwala szybciej reagować na zmieniające się warunki. Co więcej, SUP jest świetną okazją do bycia no właśnie tu, do bycia teraz. To wzmacnia uważność i buduje głębszą relację z przyrodą. Co ciekawe, nawet nuda zyskuje nową wartość jako przestrzeń na regenerację i kreatywność. Bycie offline przestało już być chyba postrzegane jako ucieczka, staje się świadomym wyborem i formą troski o siebie samego. Skoro tak, to czy ja proponuję pozostawienie telefonu na brzegu? Nie no, bez przesady. Nie jestem jakimś amiszem. Telefon na wodzie to jest możliwość robienia zdjęć, to jest możliwość wezwania pomocy albo na przykład zaalarmowania służb, jak znajdzie się, nie wiem, wywrócony kajak, co mnie się kiedyś zdarzyło z żoną, to zupełnie inna historia, może <laughs> kiedyś opowiem. Albo na przykład jak spotkacie kłusownicze sieci. Telefon trzeba zabrać i w ten sposób dochodzimy do tego, jak zabrać telefon.
Te etui, po pierwsze nigdy nie używam etui, które są nurkowe, bo są drogie, są takie urządzenia, często, często drogie i często tonące, więc raz mi tonęło, nie używam. Taki najprostszy jest dobry, ale on też jest tonący, bo on nie ma, jak włożysz telefon i ci wpadnie do wody, to ci utonie, dlatego też dobrą radą jest na przyszłość, to jest na przykład model nietonący z pianką, bardzo długo go używałem, dobry, można sobie zawiesić na szyi i tak sobie spiąć, po to, żeby on nigdy nie spadł, jak wpadniesz do wody. Albo żeby ci etui nie spadło z szyi w trakcie wpadania do wody, też dobrym pomysłem jest przypięcie etui do bungee. No, jakoś można to tam zaplątać i jest ok. Kolejna fajna rzecz, którą warto mieć, to jeżeli masz etui na przykład takie dowolne, to próbujesz zrobić zdjęcie dotykając tu albo gdzieś, prawda? Natomiast często to nie reaguje, bo ta folia potrafi w środku troszeczkę zaparować albo coś i tam wilgoć robi taki układ, że to przycisk włączania ekranowy przestaje być reaktywny. I dobrze jest wiedzieć, który, albo zaprogramować jeden ze swoich przycisków fizycznych po to, żeby robić zdjęcia. Najprościej jest to zrobić z przyciskiem głośności i wtedy po prostu tutaj się robi zdjęcie w ten sposób przyciskiem, jeden z przycisków fizycznych i ten problem z ekranem znika. Dobry pomysł. Sam ćwiczyłem. To jest następny dobrze pływający, bo on jest taki dmuchany. Żona je masowo kupuje w różnych kolorach i potem rozdaje przyjaciołom supującym z nami. Pozdrawiam Ewel. I tutaj ostatnie dwa modele mi zostały. Jeden jest właściwie taki jak ten poprzedni, czyli on jest po prostu na większe urządzenie. Ja właśnie w tej chwili kupiłem sobie monstrualnie dużego S25 chyba z rysikiem, taki jakiś Ultra Pro Nano Hyper Mega Size i on będzie potrzebował większego i to będzie większy. I tym telefonem z rysikiem będę wkrótce rozpoczynał robienie kolejnych filmów. Ciekaw jestem, czy będzie lepszy od iPhone'a 13, którym zrobiłem ostatnich 100 minimum. I na sam koniec etui, którego nie ma, czyli taki sznurek, który się po prostu przewiesza przez ramię i ma się tutaj telefon, tylko przypięty bezpośrednio do etui. Takie coś. Tylko żeby tego używać, trzeba mieć telefon na pewno szczelny. Jak to sprawdzić? Jeżeli masz nowy telefon i on nie spadał, to będzie szczelny, ale większość telefonów nie jest nowych i spadały, więc co do iPhone'a, nie wiem, jak sprawdzić szczelność iPhone'a, co do Androida jest aplikacja pozwalająca na sprawdzenie jego szczelności. I kiedyś sprawdzałem szczelność moich starych Huawei'ów i oba były nieszczelne. To wykorzystuje jakiś bardzo zaawansowany mechanizm w ogóle służący do czego innego, chyba do pomiaru ciśnienia i porównuje ciśnienie przed, po coś tam, nie pamiętam dokładnie, ale No dostałem informację, że moje Huawei, które miały być szczelne, były nieszczelne, ale one też spadły wiele razy, więc może rzeczywiście tak jest, że ta aplikacja działa. Mam do niej ograniczone zaufanie, ale gdyby mi powiedziała, że jest szczelne, to bym telefon włożył do wody, a tak przynajmniej wiem, że nie powinienem. Tyle. Mindful SUP. SUP JOMO. Jak to osiągnąć? 4 rzeczy, może 5, nie pamiętam. Po pierwsze, wyłącz powiadomienia u siebie na telefonie. Po drugie, możesz przejść w tryb samolotowy. Jak to zrobisz, to wciąż masz dostęp do aparatu i bardzo wielu różnych innych funkcji, ale nie będziesz bombardowany wiadomościami z sieci. Możesz ustawić tryb nie przeszkadzać, to też działa. Rób zdjęcia tylko w wybranych momentach, wtedy, kiedy możesz zgromadzić ludzi w fajnej sytuacji. Nie rób zdjęć od tyłu, bo źle wyglądają. Wszyscy są zawsze niezadowoleni. Ja tu nie widziałem, nogi miałem krzywe, brzucha nie wciągłem. Rób zdjęcia od przodu, wtedy wszyscy są świadomi, że robisz zdjęcie. Rób zdjęcia na postojach, wtedy, kiedy można wziąć do ręki SUP parę osób. To jest moja rada. Wreszcie na sam koniec, jak wziąć ze sobą kamerę, jeśli nie robisz zdjęć, tylko film. O mocowaniu kamer był film i w tej chwili na sam koniec go też umieszczam. Widzimy się na wodzie.